Witam serdecznie w naszym cotygodniowym spotkaniu. Dobrze jest zacząć dzień od Słowa Bożego. Kiedy człowiek rano wstaje, może czeka lista pełna obowiązków, rzeczy, których mamy do zrobienia. Wiecie, i znaleźć czas na to, aby swoje myśli, swoją uwagę skierować do Słowa Bożego. Jest to cenne. I jeśli tak będziemy zaczynać swoje dni, to wierzę, że to będzie procentować, bo to widzę też u siebie, w swoim życiu. Kiedy człowiek swój dzień zaczyna od Boga i kończy go z Bogiem. I dlatego też chciałbym dzisiaj zostawić wam pewną myśl, drodzy słuchacze. Pierwszy list apostoła Pawła do Koryntian, pierwszy rozdział, 9 werset. Możemy odczytać tam takie piękne słowa. Wierny jest Bóg, przez którego zostaliście powołani do społeczności Jego Syna, Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Społeczność Jezusa Chrystusa. Czym ona jest? Jeśli czytamy Słowo Boże, to możemy zobaczyć, że pierwszą przeszkodą i taką największą w tej relacji człowiek-Bóg jest grzech. To grzech nas oddziela od Boga. I tak naprawdę tu ten temat musi być załatwiony do tego, aby jakakolwiek społeczność z Bogiem mogła być. Myślę, że to jest wstęp, pierwszy krok, abyśmy mogli zbliżyć się do Boga. Wyznanie swoich grzechów, zmiana postępowania, wiara w moc krwi Jezusa Chrystusa, bo tą krwią zostaliśmy wykupieni. I gdy ten temat tych naszych grzechów zostaje zamknięty, gdzie tak obrazowo możemy zobaczyć, że ten list dłużny, który zwraca się przeciwko nam, on zawiśnie na krzyżu. Wtedy możemy wchodzić głębiej, szukać tej społeczności, pragnąć ją. I ta społeczność jest też społecznością z charakterem Pana Jezusa. Jaki On był, poznawanie Go. I Pan Jezus często, gdy rozmawiał z uczniami, to zwłaszcza to mamy to w Ewangelii Jana, tak uwypuklone słowa: trwajcie we mnie, a ja w was. Trwajcie w miłości mojej. Trwanie w Chrystusie. To jest to, co musimy odkrywać, bo bez tego trwania trudno mówić o jakiejkolwiek zmianie naszego charakteru, naszej osobowości. Ale tak naprawdę, gdy mamy nasz wzrok skupiony w Słowie Bożym, w Jezusie Chrystusie, to wtedy pozwalamy na to, aby Duch Święty zmieniał nasze wnętrze, zmieniał nasze myślenie, ale też nasze patrzenie i to, co słyszymy i widzimy wokół nas. Inaczej postrzegamy świat. Społeczność Jezusa Chrystusa zmienia nas, ale również społeczność jest społecznością z Kościołem, z ciałem Jezusa Chrystusa.
Zaczynamy widzieć ludzi, którzy są wokoło nas, którzy może potrzebują pomocy. I służenie Bogu jest to służenie Kościołowi, służenie ludziom. I dlatego, kiedy my zbliżamy się do Boga i chcemy być w tej społeczności, to Pan Bóg zwraca nam uwagę właśnie na ludzi, którzy potrzebują pomocy. I tak możemy zbliżać się do Boga, tak możemy zbliżać się do Pana Jezusa, wchodzić w tą społeczność. Ale społeczność Jezusa Chrystusa jest również społecznością w tym dziedzictwie, które jest przed nami. My często tak powtarzamy, że oczekujemy przyjścia Jezusa Chrystusa, bo Kościół oczekuje tego przyjścia. I mamy zapowiadane pewne dziedzictwo. Tu też chciałbym odczytać kilka wersetów z Ewangelii Jana, 17 rozdziału, 23 werset i poniższe. Ja w nich, a Ty we mnie, aby byli doskonali w jedności, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że ich umiłowałeś, jak i mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną, gdzie ja jestem, aby oglądali chwałę moją, którą mi dałeś, gdyż umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, i świat Cię nie poznał, lecz ja Cię poznałem i ci poznali, że Ty mnie posłałeś. I objawiłem im imię Twoje i objawię, aby miłość, którą mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Obecność Jezusa Chrystusa w nas jest tą społecznością Jezusa, o której my mówimy. Jesteśmy do tego powołani, żeby nie tylko mówić o Jezusie, nie tylko o Nim słuchać, nie tylko o Nim czytać, ale to, żeby On był w nas, a my w Nim. I wtedy te rzeczy, o których wspomniałem wcześniej, one będą realizowane w naszym życiu. I to nie wypłynie z naszego chcenia, ale tak naprawdę z tego, że Jezus Chrystus jest w nas. I Kościół jest tym miejscem, który ma objawiać Chrystusa, nie siebie, ale Chrystusa Jezusa. I tego chciałbym wam, drodzy słuchacze, życzyć, aby w ten dzisiejszy dzień ta myśl była z wami, wam towarzyszyła w jakichkolwiek obowiązkach, jakie robicie, że Chrystus w nas, nadzieja chwały. Zostańcie z Panem Bogiem i do zobaczenia.